Ze mną prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, pan Zbigniew Boniek. Niesamowita oprawa, atmosfera. A jak pan oceni poziom sportowy tego spotkania?
My ciągle mówimy o poziomie sportowym, natomiast nie zdajemy sobie sprawy, że zawodnicy prezentują na boisko i grają tak, jakie mają umiejętności. Jakby na boisku był Messi, Ronaldo, to pewnie poziom byłby wyższy. Natomiast ci zawodnicy grają w taki sposób. Natomiast mecz był zacięty, mecz był interesujący. Myślę, że Jagiellonia zagrała lepiej w pierwszej połowie, w drugiej połowie Lechia zaczynała się troszeczkę odbudowywać. W końcówce potrafiła strzelić decydującą bramkę. Gratuluję im bardzo serdecznie. Gratuluję także Jagiellonii, bo walczyli do końca. Natomiast wiadomo, w takim meczu ktoś musi wygrać.
No właśnie, piękne zachowanie piłkarzy Jagiellonii. Po spotkaniu był szpaler. To właśnie dla takich chwil chyba warto organizować Puchar Polski i że to są rozgrywki coraz bardziej prestiżowe.
Są coraz bardzo prestiżowi. Widzieliśmy, że na początku w pierwszej połowie nie da się ukryć, że kibice mieli pewne pretensje, ale ja mówię, no Puchar Polski jest tak wielką imprezą. My potrafimy dla kibiców ten puchar zorganizować. Jeżeli będą chcieli ten puchar oglądać trochę na naszych warunkach, które i tak i tak im pozwalamy na wiele, to będzie dobrze. Natomiast no, jak to się mówi, trochę rygoru i porządku na stadionie musi być. Kibice w drugiej połowie byli fantastyczni, kiedy zdecydowali się już pomagać swojej drużynom i tak powinien wyglądać Puchar Polski. Gratuluję Lechii bardzo serdecznie, bo można powiedzieć, w końcówce na ten tytuł zasłużyła.
Trener Stokowiec znów miał nosa, jeśli chodzi o zmiany. Artur Sobiech strzela tego zwycięskiego gola. To chyba ważne u trenera, żeby jednak te zmiany w odpowiednim momencie wprowadzić.
No tak, wydaje mi się, że pan Stokowiec zawsze wyróżnia się, można powiedzieć, takim chłodem, spokojem na ławce rezerwowych. Widziałem go nawet po tej pierwszej nieuznanej bramce, która była absolutnie do nieuznania, bo był spalony, nie protestował, nie lamentował, nic nie robił, tylko spokojnie robił swoje. Natomiast cieszę się, bo Sobiech to jest taki zawodnik, który ma gdzieś w sobie ten dar strzelca i wykorzystał to w najważniejszym momencie.
A oprócz Artura Sobiecha jeszcze kogoś indywidualnie by pan wyróżnił?
Myślę, że w Jagiellonii najlepszym piłkarzem był Romańczuk. No wszyscy walczyli, walczyli ambitnie, grali tak, na co ich stać.